Jak stworzyłam swój produkt? Teraz przejdziemy do omówienia materiału i wzoru szlafroczka. Bardzo zależało mi, żeby materiał nie był materiałem ogólnodostępnym w hurtowniach, tylko żeby materiał miał na sobie mój indywidualny wzór oraz kolorystykę i tak też udało się zrealizować. Na materiale został wykonany specjalny nadruk. Zazwyczaj firmy, które zajmują się wykonywaniem takiego nadruku, od razu przygotowują dla Was również grafikę i tak też było u mnie. Kokardki początkowo wydawały się bardzo prostym wzorem do realizacji, ale w praktyce jest masa rodzajów tego wzoru. Jedne kokardki są grubsze, drugie cieńsze. Spędziłam masę czasu szukając tej jednej kokardki, żebym w ogóle mogła nakierować osobę, która przygotowywała tą grafikę, co mam na myśli. Aż w końcu się udało, ale do tego zostały jeszcze kwestie kolorystyki, jak podstawy szlafroka, jak i kokardek, wielkości kokardek oraz ich odległości od siebie. Nie chcę, by ta część trwała za długo, więc więcej opowiem Wam w następnej.